Witam bardzo serdecznie na odcinku na kwotę 50 zł. Po 20 zł jest super mega pensja, ekstra linie do odczarowania, lecą dolary, nowiutka premiera, najnowsza zdrapka i bajeczna kasa, taka trochę starsza. Zobaczymy, co tu będzie. Ekstra linię chyba wezmę na koniec. Najpierw wzięłabym sobie bajeczną kasę, bo została mi podana zdrapka z numerem 20. No to chciałabym ją wypróbować, tą dwudziestkę. A będę szukać 32, 28, 39, 2 i 17. A co tu w tej dwudziestce znajdę? Znalazłam 8, 18, 23, 19 i 15. Chyba długo leżała ciężka ta warstwa. 21, 5, 37, 1 i 24. Kolejny rządek to 7, a ja chcę 17. 33, no coś dużo tutaj tych oboków. Także chyba tutaj się nic dobrego nie wydrapie. O, same boki. 34, 29, 12, 31. Zdrapka obokowa. Kontrolne potwierdzają, że jest pusto. No to lecą dolary, czy lecą pustaki? Numer 21, to jest chyba cały czas ta paczka premierowa, a więc warto z niej jeszcze brać. 34, 43, 27, 29 i 22. Mówię, że warto, bo ja coś tam na premierce znalazłam, ale perełki nie ustrzeliłam. Chyba że ktoś mnie wyprzedził i zabrał już tą najlepszą z paczki. 32, 33, 42, 11, 44, 24, 51, 56 i 17, 48, 25, 57, 59 i 14. No to tutaj Też jest pusto. B i K. Super mega pensja z numerem drugim. Tu troszeczkę mogę oddalić. I będę szukać 23, 21, 4, 30 i 36. A mam 34, 9, 19, 26 i 28, 46, napis 27, 51, 45, 25, 12, 2 i 37. Trzeci rządek 48, 29, 10, 22 i 35. Też takie boki tutaj. Jest 5, 47, 33, 32 i 31. Pusto. I na koniec ekstra linię z numerem 16. I tu będę przesuwać i szukamy gwiazdkę i dzwonek. Gwiazdeczka i dzwonek. Tu są dwa dzwonki. Tu jest gwiazdka. Tutaj dzwonek. I tu już nie ma nic. Teraz kwiatek i cytryna. Tu są dwa kwiatki. Cytrynka, kwiatek, cytrynka, kwiat. No, szesnastka rozkręca się nawet dobrze. Teraz okulary i klucz. Tu są okularki. I tu nic nie ma. Teraz diament i arbuz. Jest arbuz tu, arbuzik tu.
Arbuz tu. Arbuzy są, ale diamentów nie dali. Następne symbole to podkowa i wiatrak. Ale tych symboli nie widać. Korona i łódź. Tu jest łódź. Tu jest łódka, tu korona. Tu korona. I tu korony. I tu jeszcze są łodzie. Krab i balony. Są balony tu i są tu. Baloników dużo, ale za to nie ma kraba. Teraz księżyc i ptaszek. Ale chyba nie będzie. Jest ptaszek. Jest księżyc. A tu jest krabik. Tu się ukryłeś. Tu jeszcze baloniki. No dobra. Następne symbole to parasol i piłka. Jest parasol. Parasol, piłka obok siebie. Tu i tu. Tu parasol. Parasol, parasol. Tu jeszcze księżyc. Tu piłeczka. I to wszystko. Teraz lody i kości. Tu są lody. Tu są lody. I tu są lody. Zapomnieli kości wydrukować. Teraz rower i serce.
Gdzieś serduszko widziałam. Tu. Tu jest serduszko. Tu jest serduszko i rower. I tu serduszko. Symbole się kończą i co? Sakwa i leżak. Te ekstra linie to jest porażka. Żeby coś wydrapać, to chyba całą paczkę trzeba by było zdrapać, ale jak w pojedynczych sztukach nic nie ma, to po prostu zniechęca. Sakwa i leżak szukam. Tu jest leżak. Sakwa. Tu leżaczek, tu leżaczek. I tu ostatnie dwa. To popcorn i klapki. Tu są klapki, tu jest popcorn. Klapki. Popcorn daje linię. Ostatni symbol. Masakra, bo już naprawdę można się zniechęcić. Klapki i popcorn. A tam pewnie dyszka. Klapki, popcorn, więcej nie widzę. Tu jest dzwonek zgubiony, ale nie było monety. Rolek nie było, bo by było za dużo linii. No dobra, jest jedna linia, a pod nią 20 zł. No proszę. Linie się odczarowały. DD potwierdza, że jest 20 zł, a więc jestem uratowana ostatnią zdrapką i ostatnim symbolem. <laughs> O matko, ale zdrapka. Super mega pensja, lecą dolary i bajeczna kasa się nie spisały, za to ekstra linie dały 20 zł na pomnożenie, więc można tutaj dalej coś wymieniać i próbować szczęścia dalej. Być może te ekstra linie, które u mnie leżą, wydrapałam wszystkie pustaki, to może zostały już teraz tylko same pełne. Nie wiem, może się skuszę <laughs> i spróbuję z tych, co tam jeszcze zostały, wymienię sobie. No zobaczymy. W każdym razie to, co wybiorę, to na pewno Wam pokażę. Ja wszystkim bardzo dziękuję za obecność. Przypominam, że do 10 stycznia, czyli do trzeciej rocznicy kanału, zostało już bardzo mało czasu. Subskrypcji przybywa, ale wciąż nie przekroczyłam 3000. Brakuje ponad 100 osób, około 150 chyba, albo 140, coś takiego.
Niedużo i nie mało, także zobaczymy, czy uda się dobić do tych 3000. W każdym razie czas ucieka. Kto ma ochotę subskrybować, to zachęcam, a kto nie, to po prostu nie zmuszam. To jest oczywiście darmowe i dobrowolne. Dziękuję pięknie, zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia, pa!